Cześć, z tej strony Zuza, ciałożyczliwa nauczycielka jogi. Być może znasz mnie z Instagrama, a być może poznajesz mnie dzięki temu filmikowi. Postanowiłam nagrać ten filmik, żeby rozpocząć mówienie do Ciebie, do Was też w takiej trochę bardziej rozbudowanej formie. Dlaczego? Ponieważ mam takie poczucie, że często te treści, które publikuję przede wszystkim na Instagramie, mają pewien limit, przez który nie mogę wyrazić w pełni tego, co chciałabym wyrazić, a to są często bardzo, bardzo rozbudowane tematy i przez to, jaką dostaję często recepcję, a mam tutaj na myśli dosyć duży hejt, postanowiłam, że chciałabym go zaadresować. Jeżeli jeszcze się nie znamy, to jeszcze raz cześć, jestem Zuza, jestem ciałożyczliwą, inkluzywną nauczycielką jogi i w internecie tworzę ciałożyczliwe studio jogi online, do którego serdecznie Cię zapraszam, link zostawię w opisie. A teraz przechodząc już do samego sedna, tego, o czym chciałabym Ci trochę opowiedzieć, to jakiś czas temu jedna z moich rolek wpadła w viral, taki dosyć duży, ponieważ teraz tam już jest ponad milion wyświetleń, a ja mam na ten moment 13 tysięcy obserwujących na Instagramie, więc dla mnie to było bardzo, bardzo dużo. I tam pojawiło się też już ponad 1000 komentarzy, w większości bardzo, bardzo <laughs> nienawistnych, hejterskich, dotyczących kształtu mojego ciała. Jeżeli mnie obserwujesz od dłuższego czasu, to wiesz, że temat inkluzywności, temat szacunku dla każdego ciała, temat ciałopozytywności jest mi bardzo, bardzo bliski. I to, że ta rolka trafiła do takiej grupy odbiorców, która zupełnie tego tematu nie rozumie, no to też odbiór jest taki, jaki jest, czyli zostaje nazwana wieloma <laughs> różnymi wyzwiskami. Trochę tutaj porobię screenów, żebyś sobie zobaczył lub zobaczyła. I ja w odpowiedzi na ten hejt opublikowałam taki post, który się nazywa Moje kilogramy, moja sprawa. I tam pojawiło się 5 punktów, które chciałabym tutaj w tej formie wideo trochę bardziej rozwinąć. I być może ty jesteś w takim momencie, kiedy jesteś tu, bo szukasz materiałów odnośnie tego, jak schudnąć, jak zmienić swoje ciało. Więc chciałabym ci powiedzieć, że jesteś w bezpiecznym miejscu, że to jest miejsce, w którym ja jestem po to, żeby pokazać ci, że twoje ciało jest okej, takie, jakie jest w tej chwili, aby zacząć przygodę z doświadczaniem swojego ciała. I oczywiście możesz chcieć zmiany tego ciała swojego, natomiast joga nie jest narzędziem do tego, żeby do czegoś dążyć i nie jest narzędziem do tego, żeby osiągnąć jakiś efekt. Zostań ze mną, opowiem o tym więcej.
I pierwszy punkt, który się pojawił w tym poście. Dzięki mojemu ciału, które zmieniało się na przestrzeni lat, potrafię pomóc naprawdę wielu ciałom, małym, dużym, a przede wszystkim takim, które nie mają genetycznych predyspozycji do bycia gimnastyczką lub gimnastykiem i zrozumieć ich potrzeby. I tutaj to jest kwestia właśnie tej mojej historii, bo tak jak już Ci powiedziałam, zaczynałam po to, żeby schudnąć, po to, żeby mieć super sprawne ciało, bo o tym marzyłam. Ale okazało się, że moje ciało nie ma takich predyspozycji i okazało się, że moja historia właściwie siedzenia przez 20 lat, nie ruszania się, sprawia, że te cele, które ja sobie wyznaczałam, były dla mnie bardzo trudne do osiągnięcia i ja się bardzo frustrowałam, co przerodziło się w nienawiść do mojego ciała. I teraz ja nie jestem tu też po to, żeby Ci zabraniać stawiania sobie celów, bo to absolutnie nie o to chodzi. Jeżeli masz ochotę coś osiągać, jeżeli masz ochotę odkrywać fizyczne aspekty praktyki jogi, to jak najbardziej jest na to przestrzeń. Natomiast ważne jest, dla mnie wręcz podstawowe jest to, żeby robić to z poziomu szacunku do swojego ciała, z poziomu zrozumienia swojego ciała, a nie stawiania się cały czas w porównaniu do kogoś, ponieważ ja bardzo długo porównywałam się do innych, właściwie nie potrafiłam tego wyłączyć, tego porównywania się i to sprawiło, że ja praktykę jogi zaczęłam traktować z wielką frustracją. I ja stawałam na macie od razu sfrustrowana, że mi się nie uda. I dzięki tej drodze, którą pokonałam, wiem, że samo to, że stoję już na macie, samo to, że praktykuję jogę, czy to na macie, czy to poza nią, to już jest coś wielkiego, za co powinnam być dla sobie wdzięczna, za co ty powinnaś lub powinieneś być sobie wdzięczny. Więc pamiętaj proszę, że to, że ja często mówię, że joga nie jest od osiągania, bo nie jest, natomiast to nie znaczy, że tej przestrzeni na odkrywanie rzeczy, które cię interesują, fizycznych aspektów też nie ma. Ta przestrzeń jest, tylko bardzo ważne jest, z jakiego poziomu do niej wychodzimy i fajnie jest, kiedy po prostu staramy się zrozumieć swoje ciało, zrozumieć, co się z nim dzieje, dlaczego się tak dzieje i nie być na nie złe, czy złą, czy złym, dlatego że te wymagania, które stawia od nas kultura lub społeczeństwo, bardzo często są wyśrubowane w taki sposób, że my nie jesteśmy w stanie temu sprostać, z tego względu, że te osoby, które reprezentują to wyśrubowanie, one mają pewne przywileje, mają czas, mają pieniądze, być może na przykład nie mają dzieci, Natomiast my musimy też dostosować praktykę jogi do nas, do naszego życia, do naszego stanu zdrowia też, do tego, jak się czujesz, stanu zdrowia psychicznego, fizycznego. Bo to, że ktoś jest, powiedzmy, super zdrowy, super sprawny, wcale nie znaczy, że jest lepszym człowiekiem, bo zdrowie to też przywilej. Nie postrzegam grubości jak choroby i nie zamierzam z nią walczyć. Każde ciało jest autonomiczną jednostką i ma prawo być takie, jakie jest. Ja jestem tu po to, by pokazać Ci, jak doświadczyć tej wolności. I tutaj to jest taka kwestia, która najbardziej rozgrzewa komentarze, to, że ja często podkreślam i często mówię, że nie widzę grubości, nie postrzegam grubości jako choroby, ponieważ grubość jest bardzo rozbudowanym tematem. Ja też nie jestem osobą ekspercką, która będzie się wypowiadała na ten temat, ponieważ ja tę wiedzę czerpię od innych osób <laughs> eksperckich i to jest taki temat, który jest mi bardzo bliski i bardzo dla mnie ważny, ponieważ sama jestem przykładem osoby, która rozpoczęła przygodę z intuicyjnym jedzeniem i inaczej niż często możesz się spotkać w internecie, często się mówi, że można się spotkać z takimi tekstami, że kiedy zaczniesz intuicyjnie jeść, poukładasz sobie relacje z jedzeniem, to magicznie schudniesz. No, <laughs> nie każdego się to tyczy. Ja też chciałabym normalizować to, że poprawa jakości naszej relacji z jedzeniem może sprawić, że przytyjemy, może sprawić, że wejdziemy w tę strefę takiej dyskryminacji społecznej, w której właśnie można się mierzyć z hejtem, można być wyzywanym od grubych świń i tak dalej. Natomiast jest tak, że ja na przykład tyjąc sprawiłam, że moje ciało jest zdrowsze. I czy teraz powinnam znów wchodzić na dietę po to, żeby znów stresować moje ciało, żeby znów doprowadzić je do na przykład nawrotu silnego IBS-u? No ja dziękuję. <laughs> Ja wolę żyć w dużym ciele czy w większym ciele, natomiast sprawniejszym ciele, ciele, które lepiej funkcjonuje. I każda historia jest inna, każdy ma inne doświadczenie ze swoim ciałem i każdy inaczej się w nim czuje, każdy inaczej je postrzega. I to, co jest dla mnie najważniejsze, to jest to, że każdy ma do tego prawo. I teraz ja jako osoba z zewnątrz, ja jako nauczycielka jogi, nie mam żadnego prawa oceniać czyjegoś stanu zdrowia, czyjegoś stanu sprawności po wyglądzie, to jest po pierwsze. Po drugie, ten stan zdrowia i stan sprawności tak naprawdę nie powinien mnie interesować w takim zakresie, że ja Powinien mnie interesować jakoś coś, do czego ja się muszę dostosować, natomiast ja nie mam żadnego prawa moralnie tego oceniać, ponieważ to, co ty robisz ze swoim ciałem, to, co się jemu przydarza, to, co się jemu dzieje, to jest wynik całej twojej historii i teraz ja patrząc na ciebie, czy na kogoś i ktoś patrząc na mnie, nie ma prawa wydawać osądów, ponieważ nie zna tej historii, nie wie, z czego coś wynika. I to jest dla mnie bardzo, bardzo ważne, więc ja często zostaję oskarżana o promocję otyłości. Czy życie, działanie i funkcjonowanie w większym ciele jest promocją takiego ciała? Mi się wydaje, że jest promocją dobrej relacji ze swoim ciałem i doświadczania go w sposób świadomy. I ja myślę, że ja to promuję. I myślę, że to jest dużo, dużo ważniejsze ponad wszystkie inne aspekty, powiedzmy, wizualne, bo to, że coś nam się bardziej podoba, że nam się bardziej podobają chude ciała czy szczupłe ciała, jest kwestią zinternalizowanej fatfobii. I jeżeli macie ochotę ten temat bardziej zgłębić, to też jest dużo bardziej obszerny i warto po prostu sięgnąć do źródeł. Oznacza to również, że ani ja nie będę się tłumaczyła z powodów mojej aktualnej wagi i tak samo ty nie musisz. I teraz znów ja jestem dosyć mocno otwarta, jeżeli chodzi o moje doświadczenie na przykład nerwicy jelit i innych rzeczy, których doświadczam. Natomiast kiedy o tym mówię, ja nie mówię o tym po to, żeby się tłumaczyć, ponieważ grube osoby nie muszą się tłumaczyć z tego, jak wyglądają, co sprawiło, że są grube, co sprawia, że są grube. I ty też nie musisz, kiedy przychodzisz do mnie na zajęcia, nie musisz mi się tłumaczyć z tego, jak wygląda twoje ciało i dlaczego ono tak wygląda. Jeżeli masz ochotę się czymś podzielić, to oczywiście się dzielisz, natomiast tak jak powiedziałam w poprzednim punkcie, ja tego nie osądzam, ja to przyjmuję po to, żeby dostosowywać praktykę do ciebie. Joga nie jest narzędziem do modelowania sylwetki, a doświadczenia swojego ciała takim, jakie jest, co nie jest zbyt sexy dla kapitalistycznej idei wiecznego dążenia do wyznaczonego celu. Żyjemy w kulturze kapitalistycznej, jesteśmy w niej wychowywani i ona uczy nas tego, żeby do czegoś dążyć, żeby cały czas osiągać, dążyć, robić te skomplikowane asany na przykład, dążyć do nieśmiertelności, do tego, żeby nasze ciało było jak najbardziej zdrowe możliwe, jak najbardziej sprawne możliwe.
Tylko że joga nie jest po to i nie została stworzona po to. Joga jest i zawsze była jako filozofia narzędziem do wyzwalania, narzędziem do wolności, do tego, żeby doświadczać swojego ciała, ponieważ według jogi, kiedy doświadczamy naszego ciała, naszej świadomości, naszego ja, wtedy dużo trudniej nami manipulować. I teraz, kiedy my wchodzimy w te wszystkie wpływy kultury diety, kultury fitnessu, dajemy jodze być manipulowaną i pozwalamy na to, żeby joga stała się czymś innym, czym źródłowo nie jest. Więc dla mnie, jakbym miała tak w bardzo prosty i bardzo taki zwięzły sposób powiedzieć, czym jest joga, to joga jest codziennym spotykaniem się ze swoim ciałem. I to może być na macie, ale to może być też w chwili uważnego oddechu. To może być w chwili, kiedy pijemy kawę i doświadczamy tego bardzo, bardzo świadomie. To jest ten moment, kiedy wracamy do siebie i kiedy doświadczamy siebie. Oczywiście praktyka asan jest praktyką, której doświadczamy bezpośrednio, bardzo intensywnie przez ciało. Dlatego ona jest tak naprawdę, można powiedzieć, najłatwiejszą do wprowadzenia na samym początku, ponieważ inne praktyki uważnościowe rzeczywiście mogą być trochę trudniejsze. Natomiast kiedy spojrzymy na to w perspektywie naszego dnia, naszego życia, to te formy wprowadzania jogi, tej świadomości są naprawdę różne. Jeżeli masz ochotę posłuchać o tym więcej, mam na ten temat cały godzinny webinar, bardzo Cię do tego zapraszam. Zostawię też link w opisie. I co? I ja zachęcam Cię do tego, żeby odkrywać jogę na różne sposoby, żeby oczywiście na przykład praktykować ze mną praktykę na macie, praktykę medytacji, praktykę uważności, oddechu. Natomiast tych form jest naprawdę dużo, dużo więcej i ja też staram się je pokazywać dosyć regularnie. Praktykuje ze mną masa osób, które dzięki mnie, choć przez tę chwilę na macie, przestają czuć nienawiść do swojego ciała. Jest to oczywiście wkurzające dla fit Dariuszy i mężczyzn kompletnych, bo odbiera im nad nami władzę. Tutaj te fit Dariusze i mężczyźni kompletni to są właśnie niki tych osób, <laughs> które komentują mi pod tą wiralową rolką i pod innymi, które później też nagrałam jako komentarz. Natomiast to, co ja chciałabym Ci powiedzieć, że to, co dla mnie jest takie, w czym ja znajduję bardzo dużo siły, jeżeli chodzi o praktykę jogi i tę wolność, o której Ci mówię, to takie doświadczanie swojego ciała bez przepraszania za to, jak ono wygląda, doświadczanie swojego ciała bez kompleksów, bez myślenia o tym, co muszę poprawić, co muszę zmienić, tylko po prostu takie Wchodzenie na matę i obserwowanie swojego ciała, doświadczanie go, bycie z nim, dawanie mu czułości, ciałożyczliwości, to jest coś, co naprawdę daje strasznie dużo wolności. I ja nie spodziewałam się tak <laughs> naprawdę, kiedy zaczynałam prowadzić Instagram, że ja sama tak zmienię swój stosunek do swojego ciała, mimo tego, że to ciało moje, od kiedy zaczęłam pracę na Instagramie, zmieniło się w zupełnie przeciwny sposób, niż bym tego kiedyś oczekiwała. Znaczy dosyć sporo po prostu przytyłam. Natomiast to, jak dużo przyjaźniej ja potrafię spojrzeć na swoje ciało, jest czymś niesamowitym i to daje taką masę wolności, przyjemności. To jest oczywiście strasznie trudne, bardzo trudne. To jest codzienna praca i też doświadczanie tych dużo gorszych momentów, bo ja też je mam bardzo często. Natomiast to, co chciałabym Ci powiedzieć, to, że warto. I bardzo Cię do tego zachęcam, bo to poczucie wolności i poczucie sprawczości nad swoim ciałem, to, że Ty podejmujesz te decyzje, a nie ktoś obok, jakaś influencerka, trenerka, czy jakiś koleś, który mówi ci, co masz jeść i jak się zachowywać, co robisz. No nie, dzięki. <laughs> Ja za to dziękuję, ja tego już nie potrzebuję. Kiedyś tego potrzebowałam, dzisiaj tego nie potrzebuję. I mam nadzieję, że ta przestrzeń, którą ja tworzę, też sprawi, że ty też tego doświadczysz. Bardzo ci tego życzę. Mam nadzieję, że poruszyłam trochę tematów ciekawych dla ciebie. Mam takie poczucie, że mogłam o tym gadać, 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 gadać i nigdy nie przestać, bo te tematy są tak rozległe i tak naprawdę tylko dotknęłam tego wszystkiego dzisiaj. Więc jeżeli masz ochotę posłuchać więcej, jeżeli jakiś konkretny temat cię jakoś bardzo nurtuje lub chcesz zadać mi jakieś pytanie, to ja oczywiście bardzo serdecznie cię do tego zapraszam. I co? Zapraszam Cię do mojego studia. Oczywiście zostawię na dole wszystkie szczegóły. Moje studio to platforma, taka biblioteka różnego rodzaju praktyk. Tam jest już teraz ponad 100 różnych praktyk, które trwają od 5 minut do godziny. Mamy tam też serię 29 dni jogowej samomiłości, takiej wspierającej, która pokazuje praktyki różne, nie tylko na macie. No i zapraszam Cię do wszystkiego, co robię, do kontaktu i do tworzenia ciałożyczliwej społeczności. Bardzo Ci dziękuję i do zobaczenia.